W poprzednim odcinku.
Dawaj brzytwa. Kitku. Moi mili, kontynuujemy tę przygodę. Jeżeli jakimś cudem zdążyłem, to dziś o 18 widzimy się na Twitchu. <laughs> Więc padnijcie, serdecznie was zapraszam. Będzie bardzo miło, jeżeli mnie odwiedzicie. Lustereczko, powiedz przecie, co też kryjesz przede mną. No proszę. Pan Rekowicz wymaga ode mnie zbyt wiele, łagodnie mówiąc. Jestem pielęgniarką, a nie niańką. Rozumiem, że ktoś musi się nią opiekować, ale i bez tego mam ręce pełne roboty. Nawet pomijając pozostałe obowiązki, muszę przecież opiekować się biednym panem Tarkowskim. Mimo to staram się jak mogę. Przynajmniej dziewczyna jest cicha i właściwie nie sprawia problemów. Lubi rozmawiać ze swoimi wymyślnymi przyjaciółmi, ale to chyba normalne w jej wieku. Czasem słyszę, jak prowadzi z nimi całe dyskusje i mogłabym przysiąc, że brzmi to, jakby rozmawiały ze sobą dwie osoby. Ma bogatą wyobraźnię, to pewnie rodzinne. To brzmi troszkę, jak mówię o smutce. Ona mówi o smutce, prawda? Tak mi się wydaje. Co tu się kryje?
This place. This is where it started.
Hello, my love. It's your favorite nurse. Are you in there? Even the speck of you left? I hope so, 'cause I want you to feel everything.
The nurse. It got to her first. But why?
Ciężko powiedzieć. Może czepiało się wyrzutów ludzi, którzy mieli jakieś żale.
I'd never felt darkness like that before. That thing had been there. It was where it made its first kill, where it tasted death and liked it.
Dobra, tu nic więcej. Pomieszczenie obok. O kurde bele. Dobra, tu się niczego nie dowiemy. Długi ten korytarz. No tak. Tu mi brakuje tego i owego. I rozumiem, że zdobędę to, przenosząc się lusterkiem. Tak jest. Ewentualnie. Ha. Tadam.
Time to get back to the day room.
Ostre cięcie. Bingo. Przynajmniej nic nie wskazuje na to, żeby stwór miał tu być. To nagłe szarpnięcie wyglądało, jakby miało się coś wczytać. Nie podoba mi się to.
So worth it. I love you, bolt cutters.
Dobra. Teraz powolutku, albowiem wydaje mi się, że może tu gdzieś coś być. Jakieś notatki i tak dalej. Nigdy nie wiadomo, trzeba się rozglądać. Dokładnie. I z głową, i z serduchem. Wszak nie jestem pasi brzuchem. Tam nie. Dobra. Nie, to nie. Tu też nic nie ma. Pozostaje otworzyć drzwi.
Kinda sounds like a spy name. Cutters. Bolt cutters.
<sighs> Yes. Dobra.
Or a movie star, like in a movie you don't use your real name for. Yeah.
<laughs> Serio? Ochyda.
Spy name it is.
Agent specjalny, okej. Lustereczko. Bingo. Tu nic nie ma. Są déjà vu, ale z nimi nie wejdę w interakcję, okej.
Okay, Marianne. Let's see what Sadness wanted me to see. I hope she's all right.
O, tu jesteśmy. Fajnie. Żebym jeszcze umiał chodzić, nie? Zaraz. Świetlica. Czy to jest tak, że teraz mogę wejść tam? Tak mi się wydaje. Że teraz mogę pójść w tamtym kierunku. Bingo. Mhm. Coś tu jest.
Gada, gada i gada, nic tylko gada. Snuje te swoje wizje, pokazuje mi rzeczy, miejsca, ciało i kość, pył i śmierć. Opisuję Ryszardowi, trochę mi to pomaga. Ryszard myśli, że mam bujną wyobraźnię, mówi, że go inspiruje, chociaż tyle. Jestem wykończony. Wiem, że bez niego już dawno byłoby po mnie, ale czasem chciałbym być sam. Ja sam ze sobą, choćby na chwilę. Okej. I to tyle? Przylazłem tu tyle drogi, tylko po notkę? Dobrze, gro. Niech ci więc będzie. W takim razie na świetlicę. Cóż innego pozostało? Cóż innego pozostało?
All right. Here we go.
Smutka, jesteś tu? Jak na razie wygląda to strasznie źle. W sensie, że... O nie.
Oh!
Cześć, Smutka.
Marianne?
There you are. Thank God.
You're all right. I was so worried.
Oh, yeah. That thing almost got me. What the hell is it?
It came from shame. From helplessness. From rage.
Rage.
It's like anger, but more. Once it got out, we couldn't stop it. It ate all of them, Marianne. All of my friends.
Your friends.
I'm the only one left.
It's okay, Sadness. I'm here now.
No, no. It'll eat you too. Just like the others.
I won't let it hurt you, I promise. Hey. Here.
Okay.
Hey. Why don't you tell me something about this place?
It's the day room. We used to play here. <laughs>
With Richard? Is he one of your friends?
No, but he was smart. Maybe he could help you.
He was smart. Wait, is he...
A bad thing happened to him. I remember he became hollow, like a puppet. He... Oh, I remember. Marianne, I don't want to see him.
What? Why not? What do you remember?
No, don't tell them. Don't tell anyone.
It's okay. You don't have to tell me. But you should still come with me so that I can keep you safe.
No, no, Marianne.
The sadness?
No, never again.
Why did you bring me here? It was then I realized there was something she wanted me to see with my own eyes.
No w mordę, ciekawe co. <laughs> Ciekawe co. To będzie wesołe, nie? Mniam pycha.
Richard? Are you there?
Orzeszki.
Don't you think he would be better off in a nursing home? What about his family?
Richard doesn't have any family.
Oh, the poor man. It's like he's somewhere else. We were close once, you know. I mean, not that close, but... All right. I'll take care of him.
Hollow like a puppet. Isn't that what Sadness said?
Czy o to chodziło, prawda? Nie mam energii, żeby przejść. Chyba że...
Don't you think he would be better off? What about... Oh, we were close.
Dobra, okej. Innymi słowy... Powolutku. Do celu. O.
A sheet of music. Well, at least part of it.
Mazurek. O.
A to ja tu nie mogłem nic podnieść? Przysiągłem, że w obu opcjach mogłem coś podnieść. Okej. Niedobre poczucie winy, upokorzenie, gniew. Co? Chcę wejść w interakcję. Stało się to naszym zwyczajem. Siadaliśmy ja ze szkicownikiem w ręku, on z zamkniętymi oczami zaczynał mówić. Opisywał wszystkie rzeczy, które widział oczyma wyobraźni. Grozy i splendor światów leżących poza naszym. To, co początkowo było niewinnym ćwiczeniem wyobraźni, przerodziło się ostatecznie w nieprzerwane źródło inspiracji. Moja dłoń nie spoczywała nie na chwilę. Szkicowała zaciekle, gdy on opisywał to, co wymykało się wszelkim opisom. Przez pewien czas zastanawiałem się, dlaczego tak chętnie dzieli się ze mną swoimi wizjami. Dla niego wydały się brzemieniem, przyczyną wielkiego bólu i udręki. W końcu jednak zrozumiałem. Pragnął dzielić się nimi z kimś, kto dostrzegł w nich piękno, a nie szaleństwo. No cóż.
That globe. There's a sense of loneliness coming from it. It feels incomplete.
No dobra. Trzeba znaleźć część chyba globusa. Ciekawe. Na razie wychodzimy, tak? Tak, tutaj nie mam energii, żeby przejść. Już nie marudź, spokojnie.
Locked.
No cóż. Tomasz. Zawsze zdumiewała mnie głębia i złożoność jego wyobraźni. Byłem urzeczony surrealistycznymi krajobrazami, które kreował jego umysł. Sposób, w jaki opisywał, z dbałością na najmniejszy detal, zupełnie jakby naprawdę je widział. Zupełnie jakby coś albo ktoś uchyliło zasłonę i umożliwiło mu zajrzenie poza granice naszej rzeczywistości. Anioł czy demon, czy różnica ma jakieś znaczenie? Ja z pewnością o to nie dbałem, gdy jego wizje ożywały na moich płótnach. Kto mógłby powiedzieć, że wykorzystałem tego chłopca, by ożywić swoją zanikającą kreatywność? Ale jak mógłbym tego nie zrobić? Miałem pozwolić, by ta wyjątkowa perspektywa, to niewyczerpane źródło inspiracji się zmarnowało. To byłby niewybaczalny grzech. No cóż. Coś więcej? No proszę. Nuty. Mamy coraz więcej.
Gather round, children. I want you to meet Liliane. She's going to be joining our painting class.
Why can't I play with my friends, Uncle Richard?
Your friends? Oh, Liliane, I promised your father you would spend some time with the other children.
Friends, huh?
Przez kilka lat próbowałem pchnąć go we właściwym kierunku. Starałem się sprawdzić, by dostrzegł ogrom swojego potencjału. Odmawiał, twierdząc, że nie jest malarzem i że nasze pogadanki traktuje jako formę terapii, a nie artystycznej ekspresji. Wreszcie udało mi się nakłonić go do rozpoczęcia studiów. Postawił tylko jeden warunek. Sam chciałby wybrać ich kierunek. Tak rozpoczęła się jego kariera architekta. Początkowo byłem nastawiony raczej sceptycznie. Uważałem, że odrzuca sztukę na rzecz prozaicznego rzemiosła, ale w głębi serca cieszyłem się, że to ja tchnę życie w jego wizję. I wtedy ją poznał. Częstotliwość naszych sesji malarskich spadła, nie potrzebował już mojej pomocy w radzeniu sobie ze swoimi demonami. No patrzcie. Nie zupełnie. Nie zupełnie, bo tu nie przejdę, a tu mógłbym przejść. Pamiętam nasze pierwsze spotkanie. Pracował w hucie jako prosty robotnik, wciąż bardziej chłopiec niż mężczyzna. Wylękniony ciągle oglądał się za siebie jak zaszczute zwierzę. Jego rodzice zginęli w Powstaniu Warszawskim. Co przeżył po ich śmierci nie wiem, bo nie chciał o tym rozmawiać, a ja nie naciskałem. Szybko jednak stało się dla mnie jasne, że jest samotny. Od razu widziałem, że mimo młodego wieku widział rzeczy, których nikt tak młody oglądać nie powinien. Od razu wiedziałem, że jest wyjątkowy. Okej. Dobra. Tu wybadaliśmy chyba wszystko, prawda? Możemy pójść nieco dalej. Choć w tym kierunku się raczej cofnę, prawda? Ten pomysł mi się podoba raczej średnio. Zastanówmy się. Okej, czy gdzieś tutaj jest opcja przejścia? Tu mogę w sumie pozwolić sobie na to. Si correcto. Ha. No proszę. Go. To się może przydać. I teraz tak. Wpłyniemy tutaj. I chyba możemy zmontować globus do kupy. Jeszcze? Nie, fuck. Jednak nie.
Nie, o tak i tak. O właśnie.
Another junction. Maybe it can show me a way out of here.
Próbujemy. Próbujemy. A w ten sposób. Czemu nie mogę stąd wyjść? O właśnie. Bingo.
The spark's too weak to absorb. It's like it's missing something.
No tak. Ciachaj to. Nic tu więcej nie ma? Chyba nie. Oh man. Wróciłem się tu? Ale czemu? Ale dziwnie. Czemu się tu wróciłem? Ale dziwnie. Ha. No tak. Brakuje nut. Czyżby tu?
I love this melody. It reminds me of my childhood. At least the good parts of it.
But the bad parts, they're always there, aren't they?
You're a very smart girl, Lily. You know that, don't you? You're special.
Her voice, is that sadness?
Mhm. Dokładnie tak.
Aha!
Pokój nauczycielski. Ciekawe. Gdzie są ostatnie nuty? Czyżby w pokoju nauczycielskim? Chyba tak. Tu mogę wejść w interakcję z tym chyba. Ale dziwnie.
Benz. Poszło. Co też kryjesz? Tarkowski Ryszard. RT.
Come on, Richard. You were always there when I needed you. Let me return the favor.
I don't know, Thomas. What about my work, the university?
Richard, I know they kicked you out. I'm guessing you finally managed to piss off the <laughs> right people. Stay with us, old friend. Do it for me. For them.
So he brought him here. Wonder who he meant by them.
Coś więcej?
So that's how you found him?
Yes, he was just lying there.
Mr. Rekovich?
I'm sorry. He was a friend. I just need a moment.
That's not true, Thomas. You thought he deserved it.
Ha. Okej. Gdy się zaręczył, na jakiś czas oddaliliśmy się od siebie. Z perspektywy czasu muszę przyznać, że byłem zazdrosny. Nie miałem go już tylko dla siebie, jednak stopniowo ją polubiłem, była niezwykła, zarówno pod względem urody, jak i intelektu. Ostatecznie zaakceptowałem to, że odnalazł swoje prawdziwe szczęście, prawdziwą miłość, mocną i czystą, czystą na tyle, na ile jest to możliwe. Nie byłem mu już potrzebny. Gdy pojawił się projekt, który później nazwano Niwą, pociągnąłem odpowiednie sznurki, aby dostał to, czego chciał. Chociaż wiedziałem, że oddaliliśmy się przez to jeszcze bardziej od siebie. Pragnąłem dla niego wszystkiego co najlepsze, był dla mnie synem, którego nigdy nie będę miał.
That should be all the pieces of the score now.
Bingo. Nie tędy. Dobra. No to mamy wszystko w sumie. Ogólnie rzecz biorąc. I chyba mogę teraz wejść tu, prawda? Stop. Chodziło mi o te drzwi. Tak jest. Więc mamy całość. Bingo. I teraz możemy wziąć sobie to. I zdaje się, że się stąd wydostać, tak? Przejść przez motyle. Czy tam ćmy. Okej. No to pardonćmy.
A, byle na dół. Już? Okej. Szybko poszło. Ciekawa lokacyjka, co? Nic tu nie ma? Rzekomo nie. A szkoda. A szkoda, bo myślałem coś fajnego. O proszę.
Uncle Richard, my arms are getting tired. You've been drawing me for hours.
Almost done. You know, Lily, you remind me of someone. A girl I knew when I was very young.
Did you love her?
Yes, with a young, innocent love, free of the ferocity of adult lives.
Richard. I'm getting a weird vibe from him. There's grief, sorrow, and something else.
To jest nas dwoje, bo to było cholernie dziwne. No cóż, moi drodzy, przed nami kolejna lokacja, o tutaj widzę z tego, co przed nami. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Wpadnijcie proszę na strumyki, ponieważ ode mnie na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Pamiętajcie, że moje odcinki powstają dzięki wsparciu patronów z Patronite'a, do którego link znajdziecie na ekranie i poniżej. Ponadto pamiętajcie o kciuku w górę i tym, że odcinki na kanale pojawiają się codziennie o 16 i 19. Śledźcie Facebooka i Instagrama, żeby być na bieżąco, oraz Twitcha, jeżeli chcecie oglądać mnie na żywo prawie codziennie. Tymczasem trzymajcie się ciepło i do miłego usłyszenia.